Co byś zrobił, gdyby twoja dziewczyna na rodzinnym grillu zażartowała, że zdradzi cię po ślubie? Byliśmy z Sarą razem 2 lata, moja rodzina ją uwielbiała. Na corocznym grillu moja kuzynka zapytała Sarę, kiedy ślub. Zaśmiała się głośno i powiedziała, że jeśli kiedykolwiek się pobierzemy, będę miał szczęście, jeśli mnie nie zdradzi. Na tarasie zapadła cisza. Próbowała obrócić to w żart. Ja milczałem, udając, że nic się nie stało, ale w środku szalała burza. Ogłosiła całej mojej rodzinie, że nasz związek to farsa. Później wieczorem mój wujek Franek, emerytowany policjant, wziął mnie na bok. Powiedział, że słyszał i wie, że jestem wściekły. Poradził mi jednak, żebym nie robił jej awantury. Wyjaśnił, że ona właśnie tego oczekuje. Dramatycznej kłótni, po której będzie mogła płakać, przepraszać i nazywać to żartem, a ja jej wybaczę. W ten sposób nauczy się, że może mnie lekceważyć bez konsekwencji. Powiedział, że kobieta, która żartuje ze zdrady, wcale nie żartuje. Testuje moje granice. Kazał mi nie kierować się emocjami, tylko zdobyć informacje. Ta rada zmieniła wszystko. Wróciłem do domu i udawałem, że nic się nie stało. Kiedy spała, przejrzałem jej telefon. Nie znalazłem żadnych jednoznacznych wiadomości, ale zauważyłem powycinane fragmenty rozmów. Kopalnią złota okazał się jej czat grupowy z trzema przyjaciółkami, który nazwały Komitet Ewakuacyjny. Nazywały mnie tam strażnikiem albo panem stabilnym. Znalazłem rozmowę z dnia przed grillem. Przyjaciółka zapytała Sarę, czy jest gotowa się ze mną ustatkować. Odpowiedź zmroziła mi krew w żyłach. Pisała, że Boże nie, ale układ jest zbyt dobry, żeby go kończyć. Nazwała mnie świetną siatką bezpieczeństwa, podczas gdy ona zastanawia się, czego chce. Gdy koleżanka ostrzegła ją, że mogę się zorientować, odpisała, że na pewno się nie zorientuje, bo ufam jej bezgranicznie. Dodała, że prawdopodobnie mogłaby mnie zdradzić, a ja i tak bym jej uwierzył. Żart z grilla nie był żartem. Był odzwierciedleniem jej prawdziwych uczuć. Zrobiłem zrzuty ekranu. 2 dni później Sara była podekscytowana przyjęciem zaręczynowym swojej przyjaciółki. To była idealna okazja. Skontaktowałem się z organizatorką imprezy, mówiąc, że chcę przygotować dla narzeczonych niespodziankę w postaci pokazu slajdów. Zaczynał się niewinnie, od zdjęć szczęśliwej pary i ich przyjaciół, ale ostatnie 30 sekund było inne. Na ekranie, przy dźwiękach romantycznej muzyki, zaczęły powoli przewijać się zrzuty ekranu z jej czatu. Jest świetną siatką bezpieczeństwa. Ufa mi całkowicie. Ma szczęście, że jeszcze mi się nie chciało go zdradzić. Na imprezie, gdy zaczęły się toasty, organizatorka zapowiedziała niespodziankę. Zaczął się pokaz slajdów. Sara ścisnęła moje ramię, uśmiechając się. To takie słodkie, szepnęła. Przez pierwsze minuty na ekranach pojawiały się zdjęcia par, a potem pojawiły się jej słowa. Jest świetną siatką bezpieczeństwa. Poczułem, jak jej dłoń sztywnieje. Jej uśmiech zamarł. Co to jest? Syknęła. Następny slajd. Ufa mi całkowicie. Po sali przeszedł szmer. Ostatni slajd. Ma szczęście, że jeszcze mi się nie chciało go zdradzić. W sali zapadła kompletna cisza, przerywana tylko muzyką, która teraz brzmiała jak marsz pogrzebowy. Wszystkie oczy były zwrócone na nią. Jej twarz wyrażała czyste przerażenie. Jej przyjaciółki z komitetu ewakuacyjnego zostały zdemaskowane razem z nią. Pochyliłem się i szepnąłem jej do ucha, że żart już nie jest śmieszny, prawda? Po czym wstałem i wyszedłem, nie oglądając się za siebie.